Grzegorz Schetyna, czyli człowiek numer 2 w rankingu kandydatów do władzy w Platformie Obywatelskiej, w wywiadzie dla RMF-u bardzo lekceważąco wypowiada się o Jarosławie Gowinie. Powtarza tezy, że to jest kłopot dla partii, że premier ma prawo być zirytowany zachowaniem ministra sprawiedliwości. Jest to ton, który sugeruje, że Jarosław Gowin to jest taki minister drugiej kategorii, którego trzyma się z łaski. Platforma podchwytuje ton nadawany przez Gazetę Wyborczą czy radiostację TOK FM, w której sugeruje się, że człowiek traktujący serio wartości chrześcijańskie, jakim jest Jarosław Gowin, jest dla partii obciążeniem. Ale zapominają oni, że Platformie takie właśnie postacie jak Gowin czy Jacek Żalek przynoszą głosy tych katolików, którzy są nieufni wobec PiSu, ale podzielają konserwatywne wartości typowe dla krakowskiego ministra sprawiedliwości. Dopiero gdy dojdzie do wyborów i okaże się, że takie wypowiedzi jak Grzegorza Schetyny pchnęły tych wyborców jednak na prawo, Platforma może odkryć, jak bardzo lekkomyślne było dzisiejsze upokarzanie Jarosława Gowina.